Piosenki Jerzego Wasowskiego według scenariusza i reżyserii Ewy Konstancji Buchak, która jest dzisiaj z nami i będzie też do Państwa dyspozycji. Dzień dobry, Ewo. Scenografię i kostiumy zrobił nam Jan Kozikowski, który również dzisiaj jest. Weronika Palczyńska, ruch sceniczny również jest do Państwa dyspozycji. Kuba Lubowicz, kierownictwo muzyczne. Wspaniały zespół muzyczny, więc to jest pierwsza premiera naszego sezonu. Mam nadzieję, że się Państwu spodoba, bo jest urokliwa. A tym bardziej jest cenne to, że Ewa przywołuje do życia, powołuje, wyciąga z niepamięci piosenki Jerzego Wasowskiego, które są mniej znane.
By wrócić do ciebie, kto wie, lecz szczęścia nie szukaj daleko, za siódmą gdzieś górą i rzeką. Odnajdziesz je tu, w zwyczajnym twym dniu, ukryte w twoim uśmiechu. Na chwilę od ciebie uciekło i wróci niebawem jak echo. Niesforne jak ptak, przekorne jak żart, do ciebie chce się uśmiechnąć. Ze szczęściem, jak z pogodą, nie trudno popełnić błąd. Pobawię się tobą, pobawię się mną, by nagle uciec stąd. Lecz szczęścia nie szukaj daleko, za